Będą zmiany w rachunkach za prąd. Pytanie, czy i ile zapłacimy więcej?
Dla tych, którzy ogrzewają swoje domy energią elektryczną, będzie taniej. Tak, ci zużywają energii najwięcej, e, więc dla nich to będzie taniej, dla tych, co zużywają mniej, będzie ciut drożej.
Na razie ceny prądu są nadal zamrożone. Rząd decyduje, jak to będzie wyglądało w drugiej połowie tego roku.
Dla gospodarstw domowych, ale trzy i pół miliona o niższych dochodach, przewidziany jest jeszcze bon energetyczny, który też będzie tę rekompensował tę, tę niewielką podwyżkę.
Ale jak te rządowe zmiany wyglądają w praktyce?
W drugiej połowie tego roku maksymalnie za prąd zapłacimy pięćset złotych za megawattogodzinę, to jest kwota netto, a zatem bez dodatków, na przykład kosztów dystrybucji. Obecnie to czterysta dwanaście złotych za megawattogodzinę netto. Obliczając, jaki to będzie miało znaczenie dla naszych rachunków, wzrosną one o około dziesięć do dwunastu procent, biorąc pod uwagę tylko cenę za prąd, bez właśnie dodatków. A dla tych wszystkich, dla których to będzie zbyt kosztowne zobowiązanie, będzie im przysługiwał bon energetyczny na dopłatę do prądu dla gospodarstw domowych o dochodzie do dwóch i pół tysiąca złotych miesięcznie, to dla gospodarstw jednoosobowych, a do tysiąca siedmiuset złotych miesięcznie na osobę to przy gospodarstwach wieloosobowych.
Ale opłaty za energię czynną to nie wszystko.
To na dystrybucji nam wzrośnie o prawie dwadzieścia groszy netto.
Wielu z nas na rachunkach zobaczyć może większe sumy. O ile? Czy będzie drożej?
Z pewnością od pierwszego lipca te ceny nam wzrosną, ponieważ dzisiaj większość z nas płaci taki zamrożony próg około czterdziestu groszy netto, a od pierwszego lipca to będzie pięćdziesiąt groszy netto. Plus jeszcze do tego dzisiaj mamy taryfę dystrybucyjną zamrożoną, a będziemy już płacić w pełnej wysokości od pierwszego lipca. Łącznie, o ile dzisiaj płaci przeciętne gospodarstwo domowe około sto pięćdziesiąt złotych miesięcznie, brutto już za energię elektryczną z dostawą, to rachunki od lipca wzrosną do około dwustu złotych.
Stąd bon energetyczny ma chronić odbiorców wrażliwych. W niektórych przypadkach koszt dla gospodarstw emerytów może nawet spaść.
Jakby my te mechanizmy znamy, one są, one są, one są już przetestowane. No i ja bym raczej właśnie tutaj traktował to jako kontynuacja kampanii wyborczej, tak aby no, obecny rząd nie chce dawać paliwa politycznego opozycji.
Czyli to takie granie na czekanie, na niższe ceny?
Ja mam wrażenie, że tak. Ja mam wrażenie, że to, te, to mrożenie cen energii jest właśnie takim działaniem do końca roku, czyli do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, do, do końca, żeby te ceny pomniejszyć.
Zmiany cen, a konkretnie ich urynkowienie jest nieuniknione. Pytanie, kiedy to się stanie? Dlaczego te ceny muszą się zmienić?
Tak naprawdę dzisiaj dotujemy energię elektryczną dla gospodarstw domowych, tak jak robiliśmy to zresztą za P R L-u. I jak pamiętamy, to nie skończyło się najlepiej.
Na giełdach widzimy już spadki. Jak tłumaczą eksperci, niższe ceny my możemy zobaczyć nawet za rok lub dwa.
Rząd mógłby dzisiaj już uwolnić te ceny rynkowe, no ale ze względów politycznych tego nie robi, ponieważ oznaczałoby to wzrost rachunków za energię elektryczną w tym roku pewnie w okolice trzystu złotych miesięcznie.
Tego rząd chce teraz uniknąć. Ostateczną decyzję dotyczącą rachunków, które trzeba będzie zapłacić już w lipcu, mamy poznać do końca miesiąca. Aleksandra Konkol, T V N dwadzieścia cztery.